Cześć. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o dzielnej niewieście ze Starego Testamentu. Fragment, który mówi o niej, to Księga Przysłów, trzydziesty pierwszy rozdział. Księga Przysłów jest przypisywana autorstwu króla Salomona. Jest to księga, która zalicza się do ksiąg mądrościowych, do ksiąg dydaktycznych. Jak sama nazwa wskazuje, jest to księga, z-, która zawiera różne maksymy, jakieś aforyzmy i nauki. Jest napisana w taki sposób, że każdy jej wersz, wiersz rozpoczyna się od kolejnej litery alfabetu hebrajskiego. Co ciekawe, fragment ten został włączony do rytuału szabatu. I właśnie zgodnie z tradycją to mąż odczytuje ten fragment o dzielnej niewieście swojej żonie w piątek wieczorem przed odmówieniem kiduszu poprzedzającym szabatową wieczerzę. Jeśli mówimy o tym fragmencie, poemacie o dzielnej niewieście, w interpretacjach można odnaleźć, że dzielna niewiasta jest porównywana do mądrości bądź do Maryi. Tak naprawdę o czym, o czym mowa w tym fragmencie, o poemacie o dzielnej niewieście? Zachęcam Cię do tego, byś otworzył swoje Pismo Święte na Księdze Przysłów w trzydziestym pierwszym rozdziale. A ja w tym czasie dodam, że niektórzy mówią, że ten poemat o dzielnej niewieście stworzył naczelny rabin, który przekazywał swoim uczniom, jakie cechy powinna mieć ich przyszła żona. Poemat ten rozpoczynają słowa: niewiastę dzielną któż znajdzie? Jej wartość przewyższa perły. Ten fragment jest nam w miarę znajomy, ale ważne jest, aby przyjrzeć mu się bliżej. Na pierwszy rzut oka, czytając ten fragment, można sobie pomyśleć, że mowa tu jest o kobiecie, która jest tak zwaną kurą domową, bo pracuje, bo wstaje przed świtem, bo myśli o roli, jak ją zakupić, ale nic bardziej mylnego. Poemat ten opisuje i chwali kobiecość, nasze talenty, nasze powołanie. Pokazuje także ideał, do którego możemy dążyć. Oczywiście nikt nie mówił i nikt nie powie, że osiągnięcie, która już od samego początku jest określana jako Hail, czyli kobieta pełna mocy, kobieta silna, pełna bogactwa, zdolności i pełna też odwagi. Dalej fragment ten mówi o tym, że Życie dzielnej niewiasty jest jak wygrana bitwa, dodatkowo bitwa, która jest bogata w łupy. Kolejną cechą dzielnej niewiasty jest to, że rodzi ona owoce jak drzewo słodkie migdały, czyli jest bardzo owocna. Kolejny fragment mówi o tym, że jej ręce są bardzo cenne, ale nie ze względu na to, że są ozdobione piękną biżuterią, czy wyglądają tak, jakby wyszły prosto z kosmetyczki. Chodzi tu o to, że jej ręce są pracowite, zręczne, dają wiele dobra i niosą pomoc. I przede wszystkim pracują z miłością. Kolejny wiersz, wiersz mówi o tym, że dzielna niewiasta swoją troską, miłością sprawia, że w jej domu, jak w świątyni Pana, mieszka, mieszka Bóg. Dodatkowo dzielna niewiasta wypełnia życie swoich najbliższych radością, bliskością Pana. Kolejny wiersz mówi o tym, że dzielna niewiasta przypasuje biodra jak wojownik, czyli daje swoim bliskim siłę do przeciwstawienia się codziennym życiowym zmaganiom. Dalej myślę, że jeden z najważniejszych wersów mówi o tym, że lampa dzielnej niewiasty nie gaśnie nawet nocą, nieustannie płonie. A lampą, jak wiemy, jest Słowo Boże. Dalej um, poemat ten mówi o dzielnej niewieście, um, w zasadzie o jej ubiorze. Można tu przeczytać o, o bisio, o takich tkaninach jak bisior i purpura. Były to um, najcenniejsze w starożytności tkaniny. Były one symbolem godności królewskiej i zdobiły namiot spotkania. Namiot spotkania, czyli miejsce, w którym Bóg przychodził, żeby się spotkać z człowiekiem, czyli zdobiły mieszkanie samego Boga. Dalej czytamy, że strojem dzielnej niewiasty jest siła i godność. Inaczej jest to określone jako blask, wdzięk, majestat i piękno. Myślę, że każdy z nas słyszał to określenie. Jest to określenie stroju samego Boga. Na samym końcu, choć nie można powiedzieć, że mniej ważne jest, jest mowa o ustach dzielnej niewiasty. O tym, że ona nie plotkuje, ona nie mówi z pogardą, ona nie mówi słów ze złością, tylko jej usta są piękne, ale nie są piękne tym, że mają najpiękniejszą szminkę, że są powabne, ale są piękne tym, że mówią słowa od Pana Boga, że dzielą się miłością, że słowa wypowiadane są tymi, które budują, które podnoszą, które ratują.
a nie tymi, które niszczą. I na koniec jest powiedziane, że wdzięk może być kłamliwy i marny, ale kobieta pozostaje piękna, ponieważ jest zasłuchana w Boże Słowo. Zatem kim jest i gdzie jest ta dzielna niewiasta? Dzielna niewiasta jest to kobieta pełna talentów, pełna pasji, pełna odwagi, wypełniona Bożym Słowem, wypełniona Bożą miłością, zawsze chętna do pracy, której dłonie i serce są otwarte dla drugiego człowieka, której mowa jest piękna, której strój mówi o jej pochodzeniu, czyli mówi o tym, że należy do króla, należy do królewskiej rodziny. I dzielna niewiasta to taka, która zdaje sobie z tego sprawę. Dzielna niewiasta to taka, która wie, że jest kochana, jest tego świadoma i wykorzystuje to. Dziś świat nam mówi, że powinnyśmy być zawsze zadbane, być specjalistkami w, w swoich, a nawet w wielu branżach. Powinnyśmy być niezależne, odważne, silne, wszędobylskie, takie, dla których nie ma ograniczeń. Jednak często te ideały nie idą w parze z promowaniem kobiecości, z, z szanowaniem natury kobiety, jej pragnień. Tak naprawdę patrząc na ten fragment możemy zobaczyć niedoścignięty ideał. Możemy też popatrzeć na ten fragment w inny sposób. Spojrzeć na cel, do którego dążymy i zobaczyć, w którym miejscu jesteśmy. Przyjrzeć się temu fragmentowi i popatrzeć na nasze życie jak w lustro. Czy ja jestem tą, która dzieli się z innymi, której lampa nigdy nie gaśnie, która jest ubrana w godność królewską, w majestat i piękno, która pracuje z cierpliwością, miłością, która rodzi owoce jak drzewo słodkie migdały. Czy jeszcze mi trochę do tego brakuje? Zachęcam Cię, abyś um, wziął ten fragment na osobistą modlitwę. Przyjrzał się temu, gdzie może jeszcze nie domagam. Ale przede wszystkim, żeby Pan Bóg przekonywał Twoje serce, że Ty też jesteś dzielną niewiastą. Bo dzielna niewiasta nade wszystko jest tą, która zna swoją wartość, zna swoje pochodzenie, jest zasłuchana i zamiłowana w Słowie Bożym. Na koniec chciałabym pomodlić się krótką modlitwą. Panie Jezu, proszę Cię, pomóż kobiecie, która słucha słów tej modlitwy, odnaleźć w sobie prawdę o tym, że jest dzielną niewiastą. Niech uwierzy w to, że Ty obdarowałeś ją wszelką potrzebną łaską do stawiania czoła temu, co przynosi jej codzienność. W osobistej relacji z Tobą, w relacjach rodzinnych, przyjacielskich, zawodowych, damsko-męskich. Pokaż jej, że nie musi być chodzącym ideałem i że to intencje jej serca liczą się przede wszystkim. Daj jej poznać, że cieszy Cię wszystko to, co czyni ona z myślą o Tobie.
Daj jej też mądrość, dzięki której nie będzie skupiać się na swoich brakach, ale cierpliwie wzrastać i przemieniać się dzięki Twojej miłości. Nade wszystko, Panie, daj nam zapragnąć być tą dzielną niewiastą, niewiastą pełną Twojego słowa, Twojej miłości, którą Ty wybrałeś i powołałeś do życia, do spełniania powołania kobiecości, bycia w tym świecie tą, która wskazuje na Ciebie, która wskazuje na miłość, na radość, na pokój, która uczy ofiarności, uczy cierpliwości, która nade wszystko jest zasłuchana w Twoim słowie, która podnosi i błogosławi przez to, że jest blisko Ciebie, siedzi u Twoich stóp, jest świadoma tego, że jest ukochana i jest wybrana i przeznaczona na to, aby spełniać Twoją wolę.